I tak właśnie spędzam swoje urodziny! Woohoo!
You don't wanna talk, but there's a battle in my heart, and no thoughts keep on running wild. Is it possible you sleep with someone else between your sheets, and is she laying
Dzień dobry. Wystarczy godzina jazdy od Phuket i wydawać by się mogło, że jesteśmy w zupełnie innym miejscu. Jest cicho, spokojnie, sobota rano, na plaży prawie nie ma ludzi, bo wyruszyliśmy na mój weekend urodzinowy. <laughs> Więc będziemy się tutaj relaksować. Pokażę Wam takie trochę alternatywy dla Phuket. Polądujecie na lotnisku, ale tu jest wszędzie blisko. Pierwszy przystanek, hotel Santia, gdzie po prostu wypijemy sobie kawę przy plaży, w hotelowej restauracji.
in bed without our clothes together, keeping up the cold? In the night, you and mine, not long ago, not long ago.
Jest tu bardzo spokojnie. Aż się tego nie spodziewałam, to znaczy miałam taką nadzieję, ale myślę sobie, no szczyt sezonu, no to jednak będą ludzie, no i są, ale przy basenie jakaś jedna rodzinka jeszcze oprócz mnie. To nie jest jakiś beach club, więc nie gra muzyka, jest cisza, spokój, słychać tylko szum fal. W samym mieście tutaj przy plaży na Thai, no jest parę tych hoteli, ale no nie ma zbyt wiele tutaj do roboty, że tak powiem, więc wszędzie trzeba dojechać, czy do Khao Lak, czy Khao Sok, aż 2 godziny. Więc widzicie, głównie na wypoczynek albo na taki day pass, jak tutaj Wam pokazuję, żeby sobie spędzić dzień. Cały obiekt jest zbudowany w typowo tajskim stylu, z takimi drewnianymi rzeźbami i wszystkie pokoje tak samo wyglądają, a do tego przy basenie tajskie łódki i leżaki. Jest klimacik, co? A ile wynoszą ceny w restauracji? Jak widzicie, sety mniej więcej 1000 batów, 600, a takie normalne dania już od 180 w górę. Pewnie jest doliczany jeszcze serwis i tax, dajmy na to 150 batów, to wychodzi 180. Dzień dobry, śniadanko w hotelu. Dla mnie zbyt wielu opcji nie ma wegańskich, dlatego mam zawsze ze sobą swój blender BlendyGo. Ja sobie nie wyobrażam dnia bez zdrowego, białkowego śniadania, żeby mieć siłę na zwiedzanie, na kręcenie dla Was filmów. Jak widzicie, nawet w hotelu wybór jest ograniczony, dlatego moje życie jest dużo prostsze.
Z BlendyGo 2, ponieważ swój ulubiony koktajl białkowy przygotuję teraz, na miejscu, na wyjeździe. Używam go również w domu, na siłowni, w samochodzie, dosłownie wszędzie, bo jest on bardzo poręczny. Jest to najmocniejszy bezprzewodowy blender na rynku. Poradzi sobie z ciężkimi i twardymi składnikami. Mrożone owoce, lód, orzechy, liście. Wrzucacie do środka i macie zdrową przekąskę czy śniadanie. Jedno ładowanie wystarczy na 15-20 użyć, a myje się go naprawdę szybko. Wystarczy kropelka płynu, woda, włączamy i jest już czysty. Zdrowy koktajl białkowy jest już gotowy. Zachęcam Was również do wprowadzenia zdrowych nawyków do swojego życia i żywienia razem z marką BlendyGo, która działa na rynku polskim już przez kilka lat. Z moim kodem rabatowym minus 15% dostaniecie zniżkę na wszystkie produkty w sklepie. I ostatnio jest on dosyć popularny, więc zachęcam do sprawdzenia już teraz. Link znajdziecie w opisie mojego filmu. A ja jestem gotowa na wycieczkę. A pół godziny jazdy dalej mam za sobą widok na zatokę Phang Nga, który już chyba znacie, ale tym razem idę do kafejki przy hotelu. Tutaj chyba jest więcej opcji jedzenia i do picia, też można sobie podchillować, więc sami zobaczcie. Kawa, zdrowe smoothiesy, jakieś napoje i kokosy oczywiście. Kawka z takim widokiem. Czemu nie?
Won't she turn around? Won't she look at me?
Żeby tu się dostać, to trzeba wskoczyć na pick-upa. 50 batów kosztuje. Hey guys! Hey! Zastanawiałam się, czy nocować w tym hotelu, ponieważ znajdują się tutaj gorące źródła. Ale można też wejść na taki day pass, który kosztuje 400 batów. Tylko wiecie co? Jak widzę, co tu się dzieje, nie jestem pewna, czy chcę tutaj zostać. Jest parę basenów z tymi źródłami. Pierwszy, drugi, tam widzę trzeci. Ale ludzi jest naprawdę sporo. No, z dzieciaki, rodziny. No takie miejsce, no może na odpoczynek, jak co lubi, ale chyba nie dla mnie. Dosłownie wszystkie leżaki pozajmowane. Sam resort jest położony, tutaj widzicie, w otoczeniu zieleni, z rzeczką, z mostkiem. No klimat jest całkiem okej. Ale zdecydowanie wolę plażę niż tutaj się przeciskać między tymi ludźmi w źródłach. To taka ciekawostka, żeby wam pokazać. Miał być plan, żeby zostać, ale chyba jednak raczej nie. Jedziemy dalej.
Oh my my, Is all I need for you to leave.
Cześć rybki. To zachmurzony zachód słońca przy plaży Natai znowu. Jesteśmy w restauracji The Edge. Jedzenie jest fenomenalne. Ja miałam takiego bowla zdrowego z quinoą, z awokado, z tofu. Curry też mają przecudowne. Obsługa trochę niemiła, ale trudno. Jedzenie nadrabia, tylko polecam zrobić rezerwację, bo tutaj w okolicy nie ma zbyt wielu opcji, a ta się wydaje do tej pory najlepsza. Sprawdzimy, jak tutaj można sobie mieszkać przy plaży, w takiej willi, powiedzmy, z basenem. Ładnie, co? A my śpimy tutaj. Pokój jest naprawdę spory. Tutaj część dzienna z moją kanapą, <laughs> gdzie śpię. Powiedzmy, że takie biuro, ale ciemne, z szafą. Toaleta nie będę pokazywać. Łazienka z prysznicem i z wanną. Proszę bardzo, tak to wygląda. I duże łoże. W sumie to ja powinnam tutaj spać, co? Ja mam urodziny. A wyjście mamy prosto na basen, plus tutaj taki też mały przy apartamentach. Ach, knajpa przy basenie niestety nie funkcjonuje. Ten hotel ma naprawdę potencjał, bo każdy pokój jest z widokiem na basen i rzeczkę. Tam za chwilę jest plaża. No ale jak widzicie, na basenie nikogo. W restauracji na obiad, na kolację nikogo. No jest trochę zaniedbany. U nas w pokoju nie ma ciepłej wody. Miało być łóżko na urodziny ozdobione, nie ma. No już nie będę się prosić, jest późno, trudno, ale za noc płacimy 3000 batów, za taki mniejszy pokój dostaniecie za 1500, więc widzicie, te inne hotele no chodzą gdzieś tam po 8-10. Tak to wygląda w sezonie, oczywiście po dużo taniej, ale przyjemnie. Pewnie sobie można kajaki wypożyczyć. O nie, piesek tam biega, widzę, mam nadzieję, że przyjazny. I to nasza plaża. W sumie to samo wybrzeże co wcześniej. I zupełnie pusto. To tak się spędza urodziny w tym wieku. Samotnie na plaży. Może nie do końca tak samotnie, ale ja wam chciałam bardzo podziękować, że jesteście tyle czasu ze mną, bo to są moje czwarte urodziny w Tajlandii, więc to jest zawsze dla mnie taki magiczny moment, gdzie mogę sobie podsumować pewne rzeczy, nadać kolejne cele.
Bo jest
Wiecie co, ja już naprawdę nie imprezuję, to już mówiłam, <laughs> nie piję, więc raczej dzisiaj spokojnie zachód słońca, bo może jutro wycieczka łódką? Widzimy się rano.
Dzień dobry, maskotka. Mamy do wyboru wycieczkę A lub B. Jesteśmy już w przystani, ale najpierw zabawa z kotkami. Pani tutaj ma malutkie, więc no cóż tam. Łódka poczeka, kotki ważniejsze. Pan nas tu prowadzi i taka duża prywatna łódka dla nas. To są lasy namorzynowe, widzicie? Wieje nieźle, ale jest pięknie! Pierwszy przystanek, jaskinia. Na razie tutaj nie wpływamy, tylko obok.
Remember you and I would always find somewhere to hide when we were kids, so we could see and hear the water run. The river's gonna cry when you're gone.
Po 20 minutach dopłynęliśmy już do wyspy James Bond, która jest tylko tym kawałkiem, który wystaje. Za nią jest inna. I oczywiście jest to znana sceneria z filmu James Bond, Człowiek ze złotym pistoletem, 74 rok. Jeszcze mnie na świecie nie było. <laughs> Więc jak widzicie, możemy sobie z łódki podziwiać sami to miejsce, zrobić zdjęcia na spokojnie. No, z wycieczką byłoby gorzej. Ostatni mój film z tego miejsca miał jakieś 100 tysięcy wyświetleń. Zobaczcie, jak wygląda taka prywatna, a zorganizowana wycieczka. Tutaj dopływają wszystkie łódki. Widzicie, już się zjeżdżają. Opłata za Park Narodowy 300 batów. Swadika! One. Punkt na zdjęcia. Też z tej strony jesteśmy na wyspie Koh Phangan, tuż obok James Bonda, ze skałami, z zatoczkami. O, taki spot, który jest w planie zawsze, ale najlepsze zdjęcia są z tego punktu. Podstawa paznokciowej wyspy jest bardzo mała w stosunku do góry. I dochodzimy do bazarowej części. Sporo jeszcze zamkniętych. O, patrzcie, wszyscy do pracy przyjechali. Z torbami, z towarem. Gdzie ja tu wejdę? Zaraz zobaczymy. Już nie pamiętam dokładnie. Okej, tutaj.
Go of all my heavy load.
I to tyle. Dalej nie można. Dosłownie 15 minut wystarczy na ten punkt. Szybkie przejście. Trzeba uciekać, żeby nie być w tych tłumach. Widzicie, to nie jest miejsce do plażowania. Nie jest zbyt czyste, tylko do podziwiania widoków. Tak samo pływanie jest średnie w tej wodzie.
Than ever. Faded, it's not a shade of mine.
I tak właśnie spędzam swoje urodziny. Woohoo! Przystanek na kajaki, ale akurat tego nie robimy. Dlaczego? No bo mamy swoją łódkę, więc możemy też pływać. Co prawda, jeżeli weźmiecie taki kajak, on kosztuje 300 batów za osobę, to Taj za was wiosłuje i nie musicie nic robić, samemu nawet nie można, że tak powiem, pływać, bo to jest park narodowy, więc my chillujemy i płyniemy dalej. I tak pływamy wokół ponad 100 wysepek Zatoki Phang Nga.
I stand up and take it as I go. Stronger than ever.
To tym razem krótka wycieczka, tylko 2 godziny, ale wszystkie najważniejsze punkty zobaczone. Ja kiedyś nawet nie wiedziałam, że można brać takie prywatne łódki, tylko kupowałam wycieczki, a teraz trzeba wiedzieć gdzie. I ten port, ceny wrzucam na naszą grupę dla czytelników e-booka. Możecie kupić go nawet teraz, link jest w opisie. Nie płaciliśmy pełnej ceny za łódkę, bo wiecie, no nie byliśmy w tej muzułmańskiej wiosce na wodzie. Tam się głównie jedzie, żeby płynie, żeby jeść lunch, jakieś pamiątki kupować. Warto zobaczyć, ale ja już tam byłam, więc... Przystanek na drodze, bo buffalo muszą sobie przejść. Buffalo Corral. Wracamy. O. No cześć. To skoro już jesteśmy przy Natai Beach, to jeszcze koniecznie chcę sprawdzić ten Beach Club, który zawsze był na mojej liście do odwiedzenia. Mieści się przy hotelu Sri Panwa i słuchajcie, jest jakby luksusowo. Idealnie na urodziny. Pokazuję Wam ceny. Przystawki, sałatki, 300, 400 mniej więcej. Dania główne, curry, jak widzicie, no mniej więcej 400 batów trzeba zapłacić za danie. Vegan selection. Do czego się napijemy? Nie, nie, ja nie piję. <laughs> Ciekawe, czy jakiś torcik będzie wegański. Zapytam zaraz. Może to się wydawać dziwne, że w takim miejscu zamawiam pad thaia, ale uwierzcie mi, że bardzo dawno nie jadłam tego tajskiego dania, które jest popularne wśród turystów, a nie wśród Tajów tak naprawdę. I normalnie gdzieś tam na ulicy, nawet jak poproszę o wegańskiego, to i tak dorzucą sos rybny, jakieś tam składniki, jajko czy sos z glutenem sojowy, więc naprawdę miałam ochotę. Smacznego!
Idę się przejść, zobaczyć cały obiekt. Mają, widzę, pokoje czy wille przy basenie. Noclegi zaczynają się tutaj od 1000 złotych w górę. To chyba nawet 20 tysięcy za taką willę z 5 sypialniami. O, jest bar z basenem i plaża. Tak samo to jest na Thai Beach, podobnie jak Santia, która była obok. Kanapy wśród palm. Ktoś tu sobie bierze masaż i wyjście na plażę. Wow. I znowu pusto. A gdzie tu się można wybrać z tego przystanku? Pewnie na jakąś imprezę. Piasek jest tak gorący, że nawet nie można bez klapek stąpać. Tu muszą być fajne pokazy ogni. Zobaczmy sobie chociaż z zewnątrz willę. Mają prysznic, basen. Nie wiem, ile tu może być sypialni, czy to jest ta duża? Może trochę mniejsza. Niezłe tu muszą być imprezy na basenie. Toaleta w luksusowym miejscu wygląda tak. Jaka zaawansowana toaleta. O! Aha, sama się otworzyła. Pewnie sama się spłucze i umyje. Starczy. <laughs> Można wracać na Phuket. Ja wiem, że niektórzy napiszą, o, zjesz takiego za 10 zł na targu. Oczywiście, jak nie masz żadnych restrykcji żywieniowych, jak chcesz, żeby ktoś ci zrobił bez określonych składników, no to niestety musisz jeść w droższych restauracjach, może nie aż tak drogich, ale niestety, no, ja się nabawiłam mnóstwa różnych dolegliwości, no i muszę dbać bardzo o to, co jem.
Nobody's gonna make me feel I'm going down.
Wjeżdżam na Phuket. Już widzę, zaczynają się kolejki. To się nazywa Phuket Checkpoint. Phuket jest największą wyspą w Tajlandii i do tego połączoną z lądem mostem. Jak widzicie, można łatwo się przemieszczać samochodem, skuterem. Do tego jest międzynarodowe lotnisko. Przez to jest to tak popularne miejsce wśród turystów. Tylko to przekraczanie to naprawdę jest takie, no dziwne. No w żadnej innej prowincji nie ma czegoś takiego, tylko tutaj. Widocznie ludzie przywożą jakieś dziwne rzeczy. Chociaż wiadomo, kto chce, to i tak jakoś tam drogą morską przerzuci. Tak wygląda jazda po tropikalnej wyspie. Korki, korki, korki. I jak mam tu przejechać? Ej, z drogi.
Why can't you see me on my knees for you, baby? I'm falling down, and I need you to catch me.
2 godziny drogi i jak widzicie, plaża wygląda zupełnie inaczej. Setki ludzi, no nie ma spokoju, więc takie dwa światy chciałam Wam pokazać, takie kontrasty. Sami wybierzcie, co Wam bardziej odpowiada. Czy Phuket, infrastruktura, imprezy, wszystko pod ręką, czy jakieś spokojniejsze miejsca. Tutaj też znajdziecie wszystko, tylko trzeba wiedzieć gdzie, albo gdzieś pojechać niedaleko. Chcę się też Was o coś zapytać, ponieważ zauważyłam, że takie ładniejsze miejsca lepiej się oglądają, czyli chyba też się Wam podobają, a może takie bardziej lokalne. Napiszcie w komentarzach, bo staram się Wam pokazywać po prostu też dwa różne światy. Wiele świetnych miejsc znajdziecie również w naszym e-booku o Tajlandii. Link jest w opisie albo też tutaj. Do tego grupa na Facebooku, gdzie wrzucamy wszystkie miejscówki, jak aktualnie gdzieś jesteśmy, czyli ja byłam w hotelu, w knajpie, to tam wszystko też będzie z cenami. I taka, wiecie, grupa fajna wsparcia, można pogadać, podzielić się czymś, więc zapraszam. Oraz na mojego Patronite'a, gdzie możecie wspierać kanał. Subskrybujcie kanał i co jeszcze? Wiecie co. Fajnie, że jesteście. Dzięki, cześć!